Jak to polisman przeszukuje mnie, przecież mam prawo nosić to, co chcę. To, co moje, jest moje, co jara mnie, w razie co nie wiem przecież jak i gdzie. Jak to polisman przeszukuje mnie, przecież mam prawo nosić to, co chcę.
Cześć, witam na moim kanale, z tej strony Simon D i dzisiaj pokażę Wam puszkę survivalową, którą w sumie niedawno dopracowywałem, którą gdzieś tam próbowałem zmontować wcześniej, ale jakoś tak wyszło, że nie było za bardzo jak, czegoś zawsze brakowało, a pomysłów było dosyć sporo. No więc dzisiaj pokażę Wam taką puszeczkę. To jest oczywiście puszka po T I, latarce True Night'a. Bardzo fajnie się sprawdza, jest uszczelniona, tak jak widzicie. Są ranger bandy na tym naciągnięte, które się mogą przydać. I to są pierwsze elementy, które ta puszka zawiera. Z reguły noszę ją, bo już ją parę razy nosiłem ze sobą. W takim tutaj etui. Jeszcze dodatkowo jest opinelek gdzieś tam. I w takim czymś to sobie na co dzień noszę i planuję nosić więcej. Także zaczynamy. Rozpruję specjalnie dla Was tą puszkę, pokażę Wam, co w niej ciekawego się znajduje. Robiłem ją jakieś trzy cztery tygodnie temu chyba i szczerze mówiąc będzie trochę na żywioł, bo nie pamiętam dokładnie, co tam jest. W każdym razie, tak jak widzicie, Ranger Bandy, czyli zwykła dętka pocięta, która się może nam tutaj przydać. I ściągamy to wszystko. Fajnie to trzyma puchę w całości i oprócz tego jest fajną rozpałką i przydatną rzeczą, która może być wykorzystana w terenie. Dobra, puszkę, tak jak widzicie, mam zabezpieczoną taką dosyć fajną taśmą, która jest dosyć miękka. Kolor zupełnie nietaktyczny, ale tą taśmę też możemy wykorzystać. Zobaczcie, to jest tej taśmy z siedemdziesiąt centymetrów, także jest ok. Tą taśmę sobie rzucimy na bok na razie i zaczynamy otwierać naszą puszkę survivalową. Puszka, tak jak mówiłem, w całości z gumkami, z taśmą zawinięta, waży dokładnie sto cztery gramy, bo ważyłem. Jest niewielka, możemy spokojnie w kieszeni nosić, jest wodoodporna, pływa, także jest ok. Co mamy w tej puszce? No tak jak widzicie, pierwsze co jest prezerwatywa. Może się przydać w wielu, wielu sytuacjach. Nie tylko do tego, co myślicie. Wiadomo, standardowo jest to używane jako trutka na bociany, ale możemy w tym nawet przynieść sobie wodę. Możemy zabezpieczyć zranioną rękę na przykład przed wilgocią, jeżeli będziemy musieli gdzieś tam przez rzekę przełazić, czy coś takiego. Możemy schować w to telefon, kamerę, jeżeli będzie straszna ulewa, ulewa i nie będziemy chcieli po prostu sprzętu gdzieś tam uszkodzić. Także jest gumka.
E, mocny ibuprom, e, ibuprofen, cztery setki, także odpowiednik sześciu zwykłych tabletek ibupromu. To jest druga rzecz, która w tej puszce jest. Zapasowa bateria do latarki. Też, tak jak widzicie, jest zabezpieczona Ranger Bandem po to, żeby nie zrobić spinola. Jest zabezpieczona, gumka też się może przydać, tak? Także jest bateria. Dalej znowu troszeczkę taśmy, e, troszeczkę bawełnianego sznurka, który może być rozpałką, może być knotem, bo nawet jeżeli mamy gdzieś tam pod ręką ze sobą jakieś e, racje żywnościowe, jakąś puszkę, nie wiem, szprotki w oleju, możemy z tego spokojnie zrobić później świecę. Kiedyś Wam pokażę, jak to zrobić. E, kawałeczek osełki, też taki malutki. E, ciężko tym co prawda będzie coś na, naostrzyć, ale się da. Pokazuję co dalej. Tutaj, tak jak widzicie, napisana jest moja grupa krwi na wieczku od tej puszki. I co mamy więcej? Mamy dwa skalpele, igłę, spinacz biurowy, który ma dosyć fajny, twardy drut i można go użyć na przykład do otwarcia awaryjnie jakiejś kłódki, bo wiem z doświadczenia, że da się to zrobić. I tutaj, może odkleję, jest draska. Oczywiście jest to przypięte wszystko duct tape'em, po to, żeby to można było jakoś sensownie e, używać i też zabezpiecza to przed wilgocią. No już odklejamy, odklejaj się. Jest draska. Także widzicie, mamy tutaj kilka rzeczy w samym wieczku. E, I co dalej? E, kawałek nitki, może się urwać guzik, może być potrzebne, potrzeba zszycia, nie wiem, rozerwanych spodni, e, bluzy czy czegokolwiek. Także też się może to przydać. Tutaj jest cały zestaw wędkarski. Jest około pięć metrów żyłki zero szesnaście. E, są haczyki i są kuleczki zaciskowe ołowiu. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać. Pokażę Wam to tak. Nie będę tego wysypywał, bo nie ma sensu, myślę. W takim malutkim pojemniczku. Jest to włożone w tym pojemniku dlatego, że nie będzie nam się to plątało, rozsypywało i walało. Możemy w każdej chwili szybko to wyjąć, szybko włożyć z powrotem do puchy i po prostu nie będzie nam to przeszkadzało. Dalej w puszce znajdziemy trzy zapałki, które ostatnio w sumie do tego dołożyłem. To są to te zapałki świecowe, które widzieliście. Pokazywałem, jak się je robi. Wyglądają tak. Działają świetnie i do rozpalenia ognia rewelacyjna sprawa. Tak jak zauważycie na pewno, wiele rzeczy w tej puszce jest podporządkowanym temu, by móc w terenie rozpalić sobie ogień. Dlaczego? Dlatego, że ogień jest jedną z najważniejszych rzeczy, bardzo podnosi morale w terenie. Jeżeli mamy problem z rozpaleniem ognia, a jest chłodny wieczór gdzieś tam w terenie, to mamy troszeczkę problem. Natomiast ogień pozwoli nam się ogrzać i co najważniejsze, co sprawdzałem już wielokrotnie, ogień bardzo, bardzo podnosi morale. Jeżeli siedzicie sobie na jakiejś polanie gdzieś tam w lesie, gdzie zamierzacie spędzić noc i macie możliwość rozpalenia chociażby najmniejszego ognia, naprawdę zróbcie to. Raz, że mówię, będzie fajnie, możecie sobie zagotować wodę, a dwa, bardzo podnosi morale, a psychika w survivalu jest bardzo, bardzo ważna. Ok, dalej, kawałek drutu, jest to drut miękki, drucik bodajże stalowy, natomiast nie, nie hartowany na sztywno, także jest plastyczny, można z tego zrobić wiele rzeczy, nawet przypon do wędki, jeżeli będzie potrzeba. Co dalej znajdziemy w tej puszeczce? Jest może dosyć skromna, ale myślę, że rzeczy, które w niej są, to przydatne. Plastry na jakieś delikatne zranienia, ostrze, które znowu zawiera kawałek taśmy i które jest ostre, które się przyda na pewno do wielu rzeczy. Gwoździki, które mogą być też gdzieś tam przydatne. Możemy, nie wiem, zawiesić sobie na nich nad ziemią, powiedzmy na e, jakieś... E, mogą służyć jako haczyk do ubrania na przykład, tak? Cokolwiek. E, chociaż w lesie nie ma problemu z tym, bo wiadomo, pełno gałęzi. I waciki alkoholowe też jako rozpałka świetne i też jako e, środek dezynfekujący. To jest kolejna rzecz, którą tutaj znajdujemy. Dalej, o właśnie, rozwinęły się. Są to opaski zaciskowe, dwie, które pozwolą nam zacisnąć coś, coś do czegoś przymocować, powiedzmy nóż do, do jakiegoś kija, co z, pozwoli nam stworzyć jakąś prowizoryczną włócznię. Oprócz tego jakiś sznurek czy paracord i mamy całkiem przydatny sprzęt. I na końcu, tak jak widzicie, maleńkie krzesiwo i blaszka do tego krzesiwa. Ta puszka stale będzie ewoluowała, na pewno będą do niej dochodziły kolejne rzeczy, natomiast myślę, że jak na taką wielkość tej puszki, gdzie, gdzie całość waży sto gram, no jest to opcja całkiem nieźle wyposażona. Podobne puszki, które gdzieś tutaj widuję na eBayu, które można kupić gotowe, nie dość, że są większe, są cięższe, zawierają tak naprawdę niewiele więcej, a kosztują około piętnastu funtów, czyli no paranoja, tak? Za piętnaście funtów to mamy tak naprawdę wyposażenie na cały biwak. Także to, co Wam dzisiaj pokazałem, to myślę, że jest bardzo ekonomiczna, bardzo szybka i fajna opcja na to, żeby mieć przy sobie wszystko, co w zasadzie potrzebujemy. Puszeczka jest metalowa, w niej można także przygotowywać różne e, rzeczy. Jeżeli będziemy potrzebowali na przykład, nie wiem, zrobić świecę czy klej z żywicy, w tej puszce możemy spokojnie to sobie zrobić e, i da spokojnie to radę. W razie czego klamoty wrzucamy do kieszeni i cześć, i mamy, tak? Myślę, że to chyba wszystko na tą chwilę, co chciałem Wam pokazać. Może dodatkowo pokażę Wam tutaj etui, które kiedyś gdzieś tam dorwałem w jakimś śmiesznym sklepie. Właściwie to jest taki, Taki pouch na, na pasek. Jest to ze skóry, z solidnej, grubej skóry, zapinane na taki tutaj zatrzask. I w tym sobie przy pasku to noszę. Nie zawiera, nie zabiera mi to miejsca w kieszeni. Pasek dosyć mam solidny, więc spokojnie może to sobie na nim wisieć. I oprócz tego mamy Opinela dziewiątkę w wersji ze stali nierdzewnej. Nie jest może to jakiś wielki szał, natomiast jest to nożyk, który też nam pozwoli sporo zdziałać w terenie. I według mnie jest to fajny nożyk do przerobienia na neka. Wystarczy zrobić otworek i można go spokojnie nosić na szyi, zablokować, nic nam się nie otworzy. Lekka, delikatna opcja. W niedługim czasie planuję kupić sobie Morę Classic i będziemy robić do niej pochwę ze skóry, także zobaczycie, jak to będzie wyglądało, bo docelowo ta Mora Classic ma być właśnie moim nożem, który będę nosił sobie na szyi na wyprawy, ale to za jakiś czas. Na tą chwilę widzicie to, co jest. Moja puszka survivalowa wygląda tak, jak wygląda. Jest wyposażona w przydatne rzeczy i naprawdę polecam coś takiego sobie samemu zrobić. A tysiące pomysłów, które macie, piszcie w komentarzach, co można do tej puszki dołożyć, co się do takiej puszki zmieści, uwzględniając oczywiście wymiar tej puszki. Jest to puszka naprawdę niewielka, a na tym też mi zależało, żebym mógł ją włożyć do jakiejkolwiek kieszeni. Czy to będę brał ten pouch na pasek, czy będę e, po prostu e, chciał ją wrzucić do kieszeni. Ma być to puszka z założenia dla mnie mała, niewielka i mogę ją wrzucić nawet po prostu do kieszeni kurtki i cisnąć sobie gdzieś tam e, w teren i w razie czego móc ją wykorzystać. Dobra, kochani, to chyba wszystko, co chciałem Wam pokazać na tą chwilę. E, Także jeżeli podobało się, lajkujcie, subskrybujcie, dawajcie łapki w górę, to jest wielka motywacja i zapraszam na inne moje filmy. Do zobaczenia.